Vamos! Witam Was wszystkich. Zrobimy sobie dzisiaj takiego króciaka na temat Dawidowy i w podtytule też Gienia, zobacz jak ten świat się zmienia. Jesteśmy ponownie w Argentynie na zakupach, bo zakupy się skończyły, a my jesteśmy zwolennikami taniości i gitów, a w Argentynie są taniości i gity, to znaczy trzeba przyjechać jeszcze raz. Argentyna otworzyła swoje granice w tamtym tygodniu i jest to taki sygnał ewentualnie dla innych państw. Tutaj można teraz na dzień dzisiejszy wjeżdżać bez keczupu, bez musztardy, bez chrzanu, bez pieprzu, bez niczego. Żadnych keczupów nie są potrzebne, każdego wpuszczają. Ewentualnie to się też zmieni w Paragwaju. Na ten temat też jest dyskusja teraz w Brazylii i zaczyna upadać biznes przygraniczny w mieście, w którym żeście oglądaliście wcześniej film, nie dzisiaj, tylko wczoraj, przed granicą. Te stragany stają się już takie bardziej puste, no bo ludzie raczej walą do Argentyny kupić za połowę niż 20-30% taniej. Także taka uwaga boczna do tego, co żeście widzieli wcześniej. Innymi słowy, Gienia, zobacz jak ten świat się zmienia.